Lecimy dalej, zobacz. Teraz zacznę normalnie od ekspansji, już jak normalny gracz. Hamujemy spację i Z na początku.
Resource base warmed up and work. Enemy tech is turning on. Be ready.
Jeden sobie typ zrobił ksywkę, no i spoko, i wszystko jasne. Okej, on idzie w... Aha, on z jednej bazy mnie chce krabami chyba pocisnąć, a to śmieszek. Czyli co to kontruje? Mamuty czy... No i właśnie, panie inżynierze, jest dylemat. Co tutaj się opłaca zrobić? Bardziej. Czy mamuty, czy te? Dobra, zrobię Starforge'a może. Ej, a moje te kontrują, czekaj.
For Mars.
Aha. Ej, no mamuty, no zrobię tak, zrobię o, zdecydowanie zrobię mamuty. Chociaż destroyery też może nie miałyby, ale no dobra, jednak powietrzne pójdę. Jednak wydaje mi się, że może mamuty mnie uratują,
Starting Starforge.
Knight selected.
powinny.
Attack the enemies.
Enemy is building a resource base.
Come along.
Ciekawe, czy kraby są dobre na knightów.
Knights attacking. Set to we are here.
Nie mam pojęcia. A on teraz dopiero ekspansję zrobił?
We are moving.
To bez sensu, że on zrobił technologię, a potem ekspansję, no bo to albo wywiera presję, no bo teraz jest do tyłu ekonomicznie i to nic z tego nie ma.
Smells like war. Knights of the Union. Knights moving. Ready weapons.
Tak realnie. I zobaczcie, że nie ma nic na powietrzne rzeczy, więc jakbym zrobił airshipa, to on co prawda słabo atakuje lądowe, no ale jednak atakuje, nie? Mógłbym go samymi airshipami zaraz zjechać pewnie, ale nie zrobię tego.
Defend the weak. Picking up speed. All away.
Tylko spróbujemy. O, a może to zrobić, tego destroyera zaawansowanego, bo to też mu będzie wszystko kontrować. No, zrobimy tier 3 może na samym początku.
Bring us in line.
Zobaczymy, co się wydarzy.
Enemy tech is turning on.
O, on też robi...
Be ready.
A nie, co? On robi batter... Aha, no to trochę nam psuje zabawę. Ale jednak i tak to zrobię.
Workers under attack.
Wait for orders. Overground.
Się zagapiłem, zagadałem, a tu wjazd na eko zrobił.
Clearing area. We can overcome.
Cwaniak.
New formation.
Starforge is ready.
Bring them down.
Exposed rear. Workers down.
We are the Knights.
Dobra, dobra.
Starting advanced Starforge.
I tak robimy. Co do nas należy.
Firing on enemies.
No, powinienem się rozdzielić, ale to widzę, że jakiś esportowiec, że takie ataki są.
Form up. Hurry up now. Charge!
Nie ma żartów z tym gladiatorem.
Coming up. Ready now.
No mógłbym po prostu więcej airshipów zrobić i wygrać. Ja nie wiem, czy on tego nie zrobi, ale no wtedy chyba pójdziemy w kuszę.
Knight selected. Downhill.
Dobra.
We are here. We are moving.
No trochę jestem w plecy ekonomicznie, tak nawet bardzo bym powiedział.
Move and cover. Knights of the Union.
Ale niech ma szansę.
Rapid one. Come along. Pepper them. Defend the weak.
Ciekawe, czy zrobi te powietrzne, nie?
One step at a time. Attack, bring us in line.
Znaczy nie mam zielonego pojęcia, co on zagrał, to może pójdę jakimś zwiadowcą.
Overground. We wait for orders.
Się doinformuję. Jak zrobi same airshipy, to trochę beczunia będzie.
Advanced Starforge is complete.
We can over.
To, że jeżeli... A, dobra, kraby jakieś są. Ale jeden. To ciężko powiedzieć, co on w sumie zagrał. Czemu mnie doganiają?
Units under attack.
We are the Knights.
Wow. Czuję siłę. A jak oni wolno chodzą ci Advanced Destroyer. Dobra. Myślę, że on drogą lądową już mnie nie pociśnie, więc muszę tylko airshipy robić, ewentualnie te kusze. Crossbow. Prawa wizualna w StarCrafcie lepsza. No trochę dłużej go robili chyba. Doskonale. Ej, gdzie jest reszta? <laughs> To co ci... Jak oni wolno chodzą, śmiesznie. Jak śmiesznie oni chodzą, no nie mogę. Dobra, ale pewnie walnięcie mają takie konkretne. Dawać na front. Wierzę w was. Jaki zasięg w ogóle też mają. I w ogóle chyba jest tak, że automatycznie oni atakują jednostki duże. Chyba jest jakiś taki automacik trochę, no. Kurczę, ale miazga.
Form up.
Czy nie? <laughs> Pewnie, że miazgunia. Ciekawe.
Every win is earned.
Żuk z działem na plecach, jak mają być szybcy.
Bravo.
<laughs> No to śmieszne. Ciekawa jednostka. No, chodzą komicznie, destroyery są trochę szybsze. Nie, kurczę, powinny być jakieś statystyki właśnie, żebyś wiedział, czy ta jednostka mocniej atakuje, czy ma mało życia, czy...
Cavalry ready.
Bo tak tylko masz w miarę, czy ona atakuje obszarowo, czy jest duża, czy jest mała. No po kosztach też można trochę poznać, nie? Ale potrzebne moim zdaniem są jakieś takie statystyki chyba w miarę w grze, no ale może chcą robić tak bardzo no podstawowo, casualowo. Siema Romeo. Dobra,
Resource base.
Sargio, jakiś gość.
Enemy is building a resource base.
Sergio. Zrobił ekspansję na początku, no to już esportowo. Ma kraby, szokery. Aha, czyli ja chyba muszę, jak on zrobi lądowe, to ja chyba muszę też pójść w Starforge'a. Kraby robi, dobra.
We can ready now.
A jeżeli on pójdzie w powietrzne, to chyba też może Starforge'a zrobić. <laughs> Co nie zrobi, to chyba Starforge'a.
Union Knights selected. New formation. Knights attacking.
No buongiorno.
We are here. Knights moving. Smells like war. Knights of the Union. Picking up speed. Ready weapons. Defend the weak.
Enemy Tech is turning on. Be ready.
Dobra, robię też
Starting Starforge.
Clearing area.
Starforge'a, czyli te technologie tutaj na dole, nie? To samo co on w sumie.
Bring us in line.
Tylko mamy ciut inne jednostki.
Coming up.
Co będzie spamowanką mamutów?
Wait for orders.
Z obu stron. Czekaj, mamuty są do... No nie wiem, w sumie oni są dobrzy na mamuty? Nie jest napisane nawet. Po prostu brak danych. Być może są dobre, może są niedobre.
We can overcome.
Domyśl się.
Unionize. We are the knights.
Enemy is building a resource base.
Hurry up now.
Uuu, kolego piękny ekspandzik.
Bring them down.
Dobrze.
Form up. Come along. Ready now. One step at a time.
Doskonale.
Firing on enemies.
Units reporting damage.
In formation. Knights selected. Charge! Knights moving. We are here. Move and cover.
Units in combat.
Sent to Knights of the Union. We are moving.
Ojej, co on mnie tutaj... Kurde, te kraby kontrują Knighty?
Starforge is ready. Workers, workers! Units engaged.
Aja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 j. Ojojojojoj.
Defend the region.
A mówili, że Knighty imba. Że pay to win.
Overground.
Oszukali mnie. Banda decydentów.
Bring us in line.
Units under attack.
We wait for orders.
Kurczę, jaki sportowiec, ty. Czysty esport jest robiony, no. Jak się śmiesznie mamuty nie mogą nawzajem ubić. Tu sobie takie papierowe obrażenia robią, no.
Units reporting damage.
Happily.
Units in combat. Units engaged.
O, zaczyna się robienie latających. Jak się baza ciekawie pali.
We can overcome.
No nie jest dobrze, nie jest dobrze. <laughs> Nie, no dojechał mnie, serce, no pierwsza przegrana, no. Niestety. Ale tak, ważna lekcja, że kraby kontrują knighty. I to tak nawet sensownie. Więc może coś tu zmienimy.
You got a resource base taking fire.
O, better luck next time mogę mu napisać.
Cover it.
GG. Na pewno AI to jest?
Keep your head up.
Może tak.
Bounce back.
Nie no, grał jak człowiek. Felix siema, co to use map setting? Nie wiem, o co chodzi. No nie poszło. Zawiodli mnie knighty.
Heavy Union certified.
Coś się stało? Coś odblokowałem chyba. Dobra, czyli co mam robić, jeżeli ktoś zagra kraby? Co było dobre na kraby? Nie pamiętam. To jest jednostka mała, tak? Czyli jednostki małe teoretycznie kontrują... Kraby są małe? One wytrzymałe i takie nawet obszarowe są, ale...
Anti-air warbot. Can we hunt?
Zaczynam w to wątpić. Ty, blinkami se pogram.
Enemy is Rapid 1.
Dobra, już mam ochotę na blinki. Gdzie to jest? Dobra, to sobie zapiszę, chociaż to jest taka średnia ta. Teraz tak, wybierzmy tą środkową. Aha, w niej nic nie ma, tak? I nie mogę jej wybrać. Dobra, zapiszmy to na drugim slocie też. I teraz wybierzmy to. I teraz sobie zróbmy drugą talię.
Set to aggressive.
Aha, i teraz mogę kupować też, gdybym nie miał tych rzeczy. I zróbmy chwila, chwila, chwila.
We are hunting.
O, są Blink Hunterki, dobra. Zróbmy swoją dawną kompozycję. Tylko nie pamiętam, czy ja grałem... Czym ja grałem? Advanced Blink zrobić? Szalony. Co, po 125? Oni nie kosztowali mniej? Takie bogactwo to jest? No dobra, trudno.
Our arrival.
Ile? I 5 zaopatrzenia? Więcej tam, więcej. Dobra, i zrobimy, nie wiem, mamuty i te. A tutaj Walkirie. Kiedyś tak się grało. Zobaczymy, czy to mocne nadal. Pomikrujemy trochę. Johnny Och. Johnny Och. Oj, recole widzę grane są.
Resource base 1. Enemy tech is turning on. Be ready.
Kraby od razu z jednej bazy wali. No to kaskaderską. Ciekawe, ciekawe.
I have arrived. We serve the Prime.
Ma blinki, więc muszę
Follow me.
ustalić... O, jakoś inaczej blinki. Jezu, nie mów, że...
We serve Horizon.
Nie, robię ten normalny blink.
Attack, brothers. Blink Prime.
Nie no, dobrze zrobiłem, dobra, spokojnie, spokojnie.
Blanks fire. Going there.
O, mam pod złym hotkeyem blinka, dobra.
I am Blink. Firing on the enemy. Stepping together.
O, buongiorno.
Crush them.
Automated movement. Blink selected. Fire, fire, fire. Move together. Enemies of the collective.
Starting Starforge.
Kurde, zapomniałem zrobić technologię z wrażenia.
Repair, repair. Vortex cannon firing.
Jezu, jak on mi tu krabami zaraz się wbije.
Teleportation charge.
Będzie kaplica.
Blink. Aim for max damage.
Już się lękam. Gdzie te kraby są? Pewnie już blisko.
We are on our way.
Jezu, jak one zasuwają, ty!
We can blink. Covering ground.
O mój Boże, ile czasu do technologii.
We are blink on standby.
Zepsułem maksymalnie.
Blink moving. Attack, brothers.
Zostaw.
You got a resource base taking fire.
Follow me. Blink fire.
Cover it.
Stepping together, serve the prime. Firing on the enemy.
Workers get. You got a resource base taking fire. Cover it.
Blink attacking. Horizon. Going there. Max charge. And blink prime.
A to nie robi kolejnej tej bazy jeszcze.
Crush them.
Starforge is ready.
Dobra, nie stracić tego, to będzie już sukces.
I am blink blink.
Chyba mu się plan posypał. O, a może? Może i nie. <laughs>
Enemy is building a resource base.
O, postawił bazę, dobra. No to ja mam większe wydobycie. Znaczy, no tak, będę mieć więcej. Powinienem mieć więcej. I chyba też lepszej kompozycji. No. Będzie bardzo zadowolony. Robimy mamut.
Looking toward
No i tak mogłem to lepiej obronić dużo. O, to jest słabe na tych, na advanced blinków moich. O, czyli chyba powinienem zrobić technologię inną zaraz, ale to jeszcze zobaczymy, bo może...
Enemy tech is turning on. Be ready.
A, on robi to. No dobra. To albo nic nie zmieniać, <laughs> albo zrobić Walkirię, którego skontruję.
Starting advanced Starforge.
humanity is meant blink select.
No, zrobimy sobie.
Move together. Prime load.
To myślę, że z mamutami wygra? Nic z tych rzeczy, piękny kawalerze.
Wystarczy, że zrobię airshipów milion i wygranko, ale pobawimy się w Valkyrie jeszcze. Blinki są słabe na to, na co słabe? Na to otwarcie z krabami? No, na taki rush krabami, no można się pomylić, ale jak się pomikruje, to chyba jest okej. Grałem w Selaku. Romeo, nic mi to nie mówi. Najpierw baza.
Advanced Starforge is complete.
Enemies of the collective.
Units under attack.
Butterflyem. Mamuty nadal tutaj orają, syny.
Where are my brothers?
No to czekamy, aż przyjdzie i się podda. Poczekamy na niego. Jak widzicie, baza się regeneruje. Ej, teraz dodali tą animację, bo nie było tego.
Enemy tech is turning on.
Co on robi?
Be ready.
Co? Gargantula? No dobra. Możemy tak się pobawić.
Starting foundry.
For the collective.
Chociaż mądrzej byłoby już wygrać chyba.
We can blink.
Workers under attack. Station.
To mnie zniszczył dużo? Nie, ledwo co.
Exposed rear. Workers down.
Ej, Valkyrie są trochę wolniejsze od tych, czyli je spowolnili, bo kiedyś były szybsze. Ja tak łatwo Butterfly'a teraz nie złapią. Dobrze wiedzieć. Zobacz, ja tę Gargantulę pokonał. Bo to destroyery by na nią pomogły. No najwyżej się wycofam, poczekam na destroyery.
Vicious victory!
Plecy ekspansja, co to znaczy?
Blink on standby. Vortex cannon firing. We are on our way. Fire, fire, fire.
Oho, zaraz będą. Bydlaki.
Serve the prime.
Nie robi?
Foundry ready.
Nie wiem, nie zbudował ich. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. A mógł zrobić Gargantulę. <laughs> Zaszprejował. Dobra, ja też zaszprejuję. Aszpreja.
Victory!
Ups, siadło. GG. No taka dłuższa, fajnie. Dobra, mam dla was klucze też na pewno.
We can do it.
Z YouTube'a wszystkich też zapraszam na Discorda Battle Aces Polska. W opisie jest oczywiście link do Discorda. Na czacie też możecie sobie tam na dół przewinąć, no na streamie tam na dole możecie sobie też przewinąć i też jest link do Discorda. W sumie jak się wpisze wykrzyknik Discord, chyba też powinno być. Czy jeszcze o tym nie pomyślałem? A, jednak jest. No ten drugi link i też na kanał YouTube'owy Battle Aces Polska zapraszam.